Zapraszam na prezentację bardzo ładnego Jeepa Wranglera. Podobnych aut na rynku jest naprawdę niewiele. Auto jest z 2007 roku, jest z polskiej dystrybucji. Przejechało około 270 tysięcy kilometrów, ale wizualnie to auto prezentuje się naprawdę bardzo ładnie i przede wszystkim jest zachowane w oryginale, w żaden sposób nie było przerabiane, nie było podnoszone. Z tego, co poprzedni właściciel nam przekazał, to samochód również jakoś w ciężkim terenie i intensywnie użytkowany nie był, co zresztą można zauważyć po stanie tego samochodu. Co prawda lakier, jeżeli chodzi o jego obecny stan, został przygotowany do sprzedaży w firmie wyligany.pl. Zrobiliśmy taką korektę lakieru, aby po prostu to auto prezentowało się ładnie i cieszyło oko. I moim zdaniem efekt jest naprawdę bardzo zadowalający. Wracając do stanu blacharskiego tego samochodu, możemy udostępnić zdjęcia od spodu. Mogę Wam tutaj pokazać, jak prezentują się progi w tym aucie i elementy, które bardzo często w tych samochodach są po prostu zgnite, a ten samochód z racji tego, że nie pływał, jak niektórzy jego koledzy, to prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Bardzo ładne wnętrze. Auto posiada oczywiście klimatyzację. Poza tym jakichś zbędnych bajerów tutaj nie znajdziecie. Jak widzicie, ten dach jest ściągany, także można sobie też tutaj później już jakieś akcesoryjne rzeczy dołożyć, jakiś namiot czy inne rzeczy. Charakterystyczne zamykanie drzwi zbliżone do G-klasy. Bardzo dużo miejsca z tyłu, koło zapasowe na swoim miejscu. Jeśli szukasz naprawdę zadbanej terenówki z pełną historią, bo auto, tak jak wcześniej powiedziałem, jest z polskiej dystrybucji, miało w Polsce tylko dwóch właścicieli, to myślę, że jest to świetne rozwiązanie. Na rynku nie ma za wiele tych samochodów w dobrym stanie, tym bardziej z taką historią. Pamiętajcie, że skupujemy samochody na terenie całej Polski, również w ten sposób to auto pozyskaliśmy do sprzedaży. Pomagamy w uzyskaniu finansowania. Jeżeli interesuje Was ten bądź inny samochód, zapraszamy do kontaktu i zapraszam na jazdę próbną i oględziny tego auta, bo naprawdę warto, jest to naprawdę świetny egzemplarz.